Gdy wzrok kieruję w niebo, to widzę twoją twarz. Z księżyca na mnie patrzysz, ogrzewa mnie twój blask. Wspominam to, co było, tata, ja i ty. Dlaczego chciałby z inną teraz być? O tobie pamięć zmyć. Wspominam jedną z baśni, Czanga tam była w niej, swą miłość zostawiła i w niebo wzbiła się. Tam czekać będzie zawsze, więc tata mógłby też. Czy gdyby baśń prawdziwa była, to chciałby wierzyć w nią. Wznieść się chcę, Czanga, ja cię słyszę chyba, wzlecieć chcę. Patrzysz na mnie i mnie wzywasz, widzisz to, co ukryte jest. Czy dociera mój na księżyc głos? Wznieść się chcę, chcę mieć skrzydła, co uniosą w niebo mnie, w miejsce, gdzie odnajdę dowód. Księżyc coś musi w sobie kryć, by tam dotrzeć sposób musi być. Mieć rakietę i się wzbić w kosmos lot, ja zrobię to dla swej rodziny. Może tak przekonam ojca, by pamięci wierny był. Znajdę gdzieś ten dowód, wiem, już czuję w sercu swym. Czas na czyn. Jak mam to zrobić, jak w temat się wgryźć? Nie chcę stać w miejscu bezczynnie tak tkwić. Chcę mieć rakiety i wreszcie się wbić i mknąć do celu.
Wzlecieć chcę, Changa, już do ciebie lecę, wzbić się chcę i przekonać jakoś tatę. Wzniosę się grawitacji wbrew. Hej, Changa, ja blisko jestem tuż. Chcę w rakiecie wzbić się już.